No siema widzu, witam cię na kanale FPS Mobile, a w dzisiejszym odcinku gramy sobie w Standoff, a dokładnie tak. Dawno nie było odcinka, a to dlatego, że w sumie miałem go nagranego, w sumie nawet parę miałem nagranych odcinków, tylko że może nie wszyscy wiedzą, ale mój dysk sobie zdedał, tak, i wszystko, co tam miałem nagrane, no niestety, no tego już nie ma. W sumie nie. Odcinki jakby stricte samej gry mam nagrane na iPadzie, bo testowałem sobie inny sposób nagrywania, który nie jakby nie grzeje i nie wymęcza mojego iPada. I nagrywałem ekran jakby iPadem, a swój mic na OBS-em i później planowałem to złączyć jakby w jedno w montażu, więc głos tylko mi przepadł, a jakby gameplay został, nie? No ale wiadomo, no fajnie, jakbyście słyszeli, co ja tam gadałem. Plus w tamtych odcinkach pierwszy raz grałem na nowej mapie i była to mapa Hanami, nie? Moje pierwsze tam wrażenia i tak dalej, i tak dalej. Więc no nawet dwa razy grałem. Dwa razy grałem. Odcinki by były z tej mapy. No i co? Był jeszcze jeden moment, jeden mecz, gdzie grałem na cheaterów. Chłop miał 20 KD oczywiście, pięknie, ładnie, zajebiście. Tak powiem, one bullet, one kill był robiony i zajebiste prefy z drugiego końca mapy też. No, ale to chyba jest dosyć znany klimat w tej grze. Więc KD trochę mi potupadło, nadal jest na plusie, nie? Ale miałem jeszcze lepsze. No, ale w sumie nie będziemy się tym przejmować też, nie? Przechodzimy do odcinka. Otworzymy sobie skrzyneczkę, przypowiadajkę. Otwierałem tak, ale nic też nie wypadało, więc tutaj nic nie straciliście, chociaż było raz blisko. Okej, dostaliśmy USPK. No i fajny taki złoty, fajny, fajny taki. Ale nie mam rękawiczek pod niego niestety, więc no. Kostki by się przydało jeszcze na drugą stronę załatwić może. Może też rękawiczki, no ale może zostaniemy przy kostce. Nie wiem, gdzie do wydania jest. Najlepszą kostką, jaką ja widziałem, jaka by pasowała, był chyba Fang. O, proszę bardzo. I sprawdź. No i wyglądałoby to jakoś chyba, nie? Może nie jest nie jakoś wybitnie dobrze, chociaż w sumie coś tam, ten jakiś kradyncik siada. Chyba nie ma jakiejś lepszej opcji, albo jest, ale jeszcze droższa, ale dobra. No, nie wypadło nam nic ciekawego, ale lecimy sobie dalej. 4 mecze mam zagrane, jeden na live i 3 miałem odcinki, właśnie, które, no, może zobaczycie jakiś czy coś urywki, nie wiem, może coś wysklejam. Zobaczymy. Sandstone'a odznaczamy w sumie, bo już grałem na nim w miarach tutaj przypomnienia.
No i lecimy. Może Hanami wyleci znowu. Może nie. O! Teraz się chyba Hanami często dosyć wybiera. Świeża mapa. Możecie napisać w komentarzu, czy dla was jest to dosyć fajnie zrobiona mapa, nie? W sensie, czy obie strony mają jakiekolwiek szanse na niej. Jak się wam gra na niej. No i mamy. Czyli jednak nie gramy na Hanabi. Gramy na Dune. Nie ma jednego właśnie ziomeczka, więc jednak nie zagramy. Fajnie, fajnie. No i co ja tu mogę wam jeszcze powiedzieć, nie? No na tamtych odcinkach również grałem przeciwko jakimś tam elitom i masterom. I o dziwo coś tam udawało mi się uszczelić i mieć plusowe KD, nie? Końcowo. I wiadomo, że pewnie teraz wiecie, bywa z tym różnie, nie? Że gold magicznie strzela lepiej od jakiejś elity, nie? Tak jak gracie co chwilę jakiś mecz. Ale tamte ziuty dosyć nieźle strzelały, nie? No jako prawdziwa elita czy master, nie? Czyli te rangi takie dosyć wysokie, więc na pewno byli kimś, nie? Na pewno byli kimś, kto jakoś w jakimś stopniu ogarnia po prostu. Więc byłem dumny z tamtych meczy. No i teraz się chyba wszyscy zebrali, więc git. Dobra, pójdę z GSR-em, z USP-kiem. Gonią mnie. Potrzebują pomocy. O, ale mi zasadził bułę. Dobra, dobra, jebany flikuje dobrze, nie? Ale dobra, ma 2 kile i jedno bicie takie lekkie. Dobra, no ziomeczek kryje, a kurwa, on ma rację, w sensie wyczuł, że tu chłop przyleci, nie? I ojca. Wyczuł go. Ej, ale już on na CT jest, dobra, no odjebał teraz manianę. Dał plecy zrobić. A mu kontrę nie zdążył zrobić. No i ten przepuszczony ziomeczek zadecydował o naszym końcu chyba. No już go słyszał. Jest na niego gotowy. Stoi gdzieś tu przy rogu, patrzony. Dobra, no jak przejmuje dobrze, to ma szansę to wygrać. I odkupi swoje winy, grzechy, no niestety. No ten jeden przepuszczony ziomeczek zadecydował, no przecież dwóch żywych jeszcze było na tym sajcie, tylko plecy dostali, nie? I wyjebali się za zero. Trochę chujowe ustawienie mamy, <laughs> nie? Zawsze nam brakuje jednego lub dwóch typa, ale raczej tego jednego.
No tylko no niestety ciężko, no. W poprzedniej rundzie no to ten jeden zjebał, co stał na sajcie, przepuścił plecy. No ogólnie dywa w chuj. Dobra, no jest szansa na rotację jakoś. Dziwną, dostałem najdę. Dobra, zajbiemy akacza. Se najdy. No przynajmniej jeden kill, nie? Teraz jakby nie wiem, jaki jest taki dobry wynik, nie? Że faktycznie ktoś coś robi w meczu, bo z mniejszej rundy właśnie, to jest też ciekawostka. Dobra, no PMA miał. Mój mnie przyblokował trochę. Ale dobra, szybkie defy tu są w tej grze, także gdzieś udało się ich przytrzymać. Teraz może być B. Dobra, ile was tu idzie? Tu to ja idę z moim ziomeczkiem. Okej, nie ma tu nikogo. Myślę, że wlazł już. Nasz plecy robi.
Serio? Tom. Defuj to! Nieźle, oni grają dosyć mądrze, w sensie oni się dzielą dziwnie, nie? Oni robią kurwa Saigon gdzieś na midzie, gdzieś ten, nie? A oni wbijają się na drugi side, nie? Dosyć kurwa, no taka oczywista taktyka, ale no na przykład ja się dowiedziałem, jak bomba została zaplantowana, że to A jest. O, ale mnie wsadził. O, ile on dostał, kurwa, no troszkę niby w ciałko, nie? Ale była szansa na głowę. Dobra, ale to grali. Teraz może być ja znowu, nie? Dobra, jeszcze one more. To ktoś miał snajperka. Nieźle, nieźle. Dobra, zmiana stron. Tak się tutaj prezentują wyniki. No w enemy 1 wyjebał się na drużynę, ale u mnie było podobnie. Dosyć tutaj częsty widok. I co by teraz sobie wziąć? P350 może.
Chyba umarłem. Albo nie? Dobra, mam mnie. A dwa razy dostał loma i już leży. Trochę źle podeszliśmy. Już rotacja też chyba powinna dawno nastąpić, jak tyle ich się zrotowało. Ten Deaglemeister to też się nie śpieszył, żeby komuś zajebać. On chyba źle podszedł, powinien być tam gdzie ja. Miał lepszą szansę, żeby trafić i schować i na daleki dystans, nie? A tak to podszedł sobie tam bardziej, no ale chyba po nic. No możemy mieć wejścia chujowe, jak tak będziemy grać. Ewidentnie coś tu wiecie, że jest kurwa nie tak. Dobra, coś dostał. Ile? 64, 3 kulki. Dobra, tu musimy na rotację grać też, nie? Bo to z enemy ogarnia dosyć nieźle. Dobra, przydusili go. Okej, ja chyba już nic nie zrobię, nie? W sensie oni jak już wchodzą, to czyszczą kompletnie. A plus jest, no cztery osoby są do zgarnięcia tylko w enemy, więc wiecie jak jest.
Oj, mam mnie, kurwa, on się w inną stronę, on za ścianą mnie zabił w sumie, tak to wyglądało, no ale okej, no. Nice, nice. Była szansa na trzeciego, już widziałem, że ammo miałem mało i chciałem szybko przesłupać na pistol, nie, pod koniec. Bo no on był za ścianą, nie, i strzelałem w ścianę, ale jakby u niego zadziałało to, że no wiecie, o co chodzi, nie, wszystko widzieliście. No dobra, no. Ostatni nie byłem, na plusie jestem, więc jest G, jest G. No i co, możecie dać znać w komentarzu, ile jakby killi teraz jest jakby wystarczająca ilość, nie? Ile killi to wystarczająca ilość, żeby komuś powiedzieć, że jest ostatni i ogólnie żeby się nie odzywał, nie? Czy coś. Bo teraz zmniejszyli te rundy, więc wiadomo, że no mniej killi się zdobywa, tak? Więc chyba ten wynik jest ok. No, mało, mało MVP, ale jedno jest przynajmniej też coś. Jedną rundę może jakoś grałem i chyba to była to ostatnia, nie? Chyba. No, ale dobra, to było na tyle w tym odcinku. Dzięki wam za oglądanie. No i na razie do następnego. Elu.